Postaciom głosów użyczyli Joanna Domańska, Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Zbigniew Kozłowski, Marek Włodarczyk. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska G M C Studio.
Ach, jak ja lubię wodę Pepsi. Ciekawe, ile ona kosztuje. Teraz tylko w Biedronce można kupić, to znaczy w Lidlu można kupić kolę Pepsi jedynie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oferta. Bla, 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 bla. Kupicie teraz edycja limitowana woda, a nie... Kupi i sposób. Osmo, czekamy Lego Marvel. Fest! To jest super! Tylko proszę osiem. Tylko kosztuje tylko dziewięćdziesiąt dwadzieścia pięć. Damy plusie do.
Nadciąga nowy numer magazynu Ben ten. Z nim super prezent, kosmiczna wyrzutnia. Sprawdź moc strumienia energii. W środku magazynu komiksy, konkursy i niespodzianki. Nie przegap wydania specjalnego magazynu Ben ten z oryginalną płytą D V D z kosmicznymi przygodami.
Siema, z tej strony Ziaja. Dzisiaj pokażę wam super krem odmładzający. Nazywa się Ulga. Trzeba go nasmarować dwadzieścia pięć minut przed snem. A następnego dnia poczujesz się młodo i będziesz wyglądała jak dwudziestopięcioletnia dziewczyna lub chłopak. Te, za je, kupno w każdym, w każdej drogerii już za jedyne dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za opakowanie.
Pod stertą złomu gdzieś malutki ludzik jest. Zepsutą rękę ma, lecz naprawił ją w mig.
Wracam z moim okulary przyjaciel dziewczynie siostrze. Lubię no teraz pić Lueli.